Siemanko, z tej strony BlackNinja. Witam was w kolejnym odcinku z gry Terraria. Dobrze, zrobiłem troszeczkę, troszeczkę grindu ee, poza filmem i pozbierałem, zdobyłem jakieś pewne symbole, które fajne, fajne zwiększenie obrażeń mają w zasadzie. Na każdego nałożyłem oczywiście, na każdą rzecz moich akcesorii nałożyłem groźny, żeby po prostu obrażenia zmaksymalizować. I dodatkowo jeszcze e, z golema mi dropło Stinger, który sobie korzystam teraz jako moja main broń. E, też tam nierealny nałożyłem na to. Więc teraz e, zadaję dość potężne obrażenia tak naprawdę. Dzisiaj chciałbym się skupić właśnie na e, mapa piratów, inwazję piratów chciałbym. A potem jeszcze kryształ Terria może. Zobaczymy, jak pójdzie tym razem. Także co, lecimy. Inwazja piratów. Zobaczymy. Od przodu naciąga piraci. I od prawej strony będą przechodzić zaraz. Powinni przynajmniej. Na razie ich nie widzę w sumie. No idziecie? O, inwazja. Dobra, lecimy z wami. No, wy to prości jesteście akurat. Dobra. No to easy jest ta inwazja, kurczę, dobra. Akurat inwazja piratów jest easy. Póki co. I szybko lecą. Też tak jestem ulepszony, że szybciutko leci. On coś poleciało, jakieś złote rzeczy. Nie, na tym można też fajnie pewnie zarobić. Skoro złote rzeczy z ich wypadają, złoty mebel jaki wypadł przynajmniej. To wychodzi, że będzie można z tego zarobić, z, z nich. Małym kosztem. Tak naprawdę to wypadły mi te mapy, kurczę, z tych jakichś mobów. Losowo. No, siedemdziesiąt pięć, kurczę. A ćwiutko w sumie leci. O!
Coś sobie z góry w ogóle lecicie. To jest ciekawe. Ale właśnie na, na tym powinien być jakiś stateczek? O, jest i on. A, to ty easy jesteś. No, tylko muszę trafić, o. Widzę, ten stateczek jest też. Powolny piracki kostur. Okej. Były piratów po twojej stronie, no dobra. Takie miniony. Też do Summonera coś. Bardziej. No to akurat ta prostsza część. Mniejszą częścią właśnie będzie właśnie walka z tymi. Mm. Tą falami skały Eternia związane. To takie easy jest raczej. Dobra. Odpalamy. Rozgrzewka. <laughs> Można powiedzieć piraci. A właśnie, czy ja mogę to postawić już? Tak. Ogółem mogę. Ogólnie co jest ciekawe, ja to mogłem teraz to wcześniej mieć, takie, takie tam działko. Tak po prostu pogadałem z tym szynkarzem. Italiańska mana. Tylko ileś tam muszę tego zebrać. Prawdopodobnie. No zobaczymy, jak teraz pójdzie z tymi. Czy uda to wygrać z takim ulepszeniem. Fala ukończona. Użyj kryształu. Przyspieszyć kolejną. Okej, no spoko. Nie mam kryształu za bardzo. No to niech już poleci powoli to. Italiańska mana. To ja mogę więcej tych działek mieć? Chyba mogę więcej mieć tych działek. A, czyli to, to bardziej coś na zasadzie działka powinienem sobie mieć. Dobra, szybko pójdę do szynkarza. Będę przyspieszać chociaż. Nie ma co tracić czasu. Za długo tam. Dobra. No delikatnie będę, będzie mi to pomagać w sumie zawsze. Przynajmniej. Zawsze coś. Zawsze to będzie trochę sprawniej. Przydałoby się właśnie lepsze, jak już te takie działka tego typu. Kurde.
No to by zrobiło trochę roboty. Na pewno. Nie wiem, skąd te medale obronić, bo jedynie co po gadanie jednego trochę dostałem na start pewnie, czy coś. Może po prostu jak będę robił te fale regularnie, no to może będę zdobywał wtedy. No niby fala pokonana, ale ja chcę się ich pozbyć. Wiadomo. Dobra. Dobra, lecimy dalej. No, dawaj to. To coś. No i to fajnie. Jestem, kurczę, to robi te fale. Elegancko. Jak to jakoś daje radę. W miarę. Z takimi ulepszeniami. Jakiś sensowny damage chociaż zadaje. Dobra, już jest kolejna fala. Pokonana. Może lepiej wyczyszczę, żeby na czysto odpalić nową. Już? Dobra. Dawaj, nie ma co tracić czasu w sumie. Tak w zasadzie. Silniejszego się chyba zrespiło. Czy co? No, jakiś mroczny mag. Chyba on był też do pokonania ogółem. No to już go mam, chociaż pokonanego. Oko. Dobra. O, o, puśćcie mnie. Dobra. No i fajno. Dobra. Więcej tych działek. Weź mi to tutaj, kurczę, trochę bliżej. Żebym nie musiał latać. Kolejny mroczny mag? Kurde. Dobra. Dobra, nie ma. Nie mam z dziada.
Ej, medale obrońcy dostałem w ogóle. Losowo, tak? Ale mam zrobioną, ja sobie pozbieram tą manę. Przez was. Żeby dołożyć więcej tych działek. One fajnie działają. Jak, nawet jak na najsłabsze. Dobra. Coś tam przynajmniej robią. Delikatnie. Oho, jest ogr. Właśnie, on też był do pokonania. Nie ma. Wow, wow, wow. Się za bardzo zbliżyliście, koledzy. Nie powiem, że nie. Kurde, ktoś mnie tu spowolnił ostro. Nie jestem pewien kto. Jak ktoś ewidentnie tu się nagrabił. Dobra, nie ma. Co to jest? Chyba ten ogr mnie tak spowolnił ostro. Masakrycznie ostro. Jak on podejdzie, to pewnie połowę przynajmniej zabierze. <laughs> Lepiej nie ryzykować, że tu podejdzie. No kurde. To tu się odpierdziela. Dobra, ale jakoś przetrwałem piątą falę. Jakoś. Ledwo. Bo było gorąco. To na pewno. Dobra. Zrobimy więcej tych działek teraz. Pyk. Super. Dobra, lecimy z kolejną. Chyba jest siedem fal ogólnie, z tego co widziałem. To jest przedostatnia w sumie fala. Tak na dobrą sprawę. No znowu ten ogr zasrany. No ja nie mogę wpadać w jego spowolnienie, jego slowa, bo będzie problem potem. Akurat. A, do widzenia. Nie, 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 nie. Kurde, ile tego zabraliście damage'a. Nie można ogólnie tego jakoś wyhealować? Kurde. Że postawili sobie jakiś kamień czy coś.
Dobra. Ja pierdzielę. O, to się odpierdala. Poszedł z tym ogrem. Dobra, ogr nie zaatakował. Mógł solidnie akurat zaatakować. Fala ukończona, kurde. Się udało jakoś. To znowu ledwo. To już, no naprawdę to mało H P. No. Dętka, dobra. Już ma dętkę. Kurde, weźcie mi to spowolnienie, bo ja muszę pozbierać. Oczyść mnie, kurde. Ech. Jo, ten smoczuś tu jest. Właśnie, on miał być ostatni. Ostatniej fali, ja pierdzielę. No. Niedobrze. Ja muszę się nim zajmować w sumie. Bo on mnie rozwali po prostu, jak się nim nie będę zajmować. Betsy, kurczę. Odniosło zwycięstwo, no właśnie, bo ja musiałem się tym zajmować. Musiałbym ewidentnie mieć, musiałbym ewidentnie mieć lepsze zwierzyczki, kurczę. Coś tam zdobyłem niby. Je. Legendarne piekielne piętro. Co to jest? No nieźle. sto sześćdziesiąt pięć damage'a, bardzo wysoka szybkość. Co to jest? Kurczę. Wygląda nieźle. O, czterdzieści pięć medalów obrońców. To jest, to jest fajne. No ewidentnie trzeba by na to, na te, na to nazbierać w sumie. E, nie na to. Na to. No, czterdzieści pięć to zadaje, a to zadaje dwa trzy siedem. To jest różnica spora. A punkt many to jest coś chyba, ale no. No dobra. To ja już mam ten lepszy, e, tą lepszą balistę. Także to, spróbujmy raz jeszcze. Zobaczymy, jak to będzie napierdzielać mocno. No, całkiem nieźle. Jak będzie tego sporo, no to będzie fajnie. Muszę tak... Kryształy etariańskie, many nazbierać. Będzie fajno.
Będzie wtedy elegancko. My lecimy. Szybka fala. Pierwsza oczywiście. A więcej tej many, many, many. Dobra. No, dawaj od razu. Nie, a to tamto. Dobra, dobra, dobra. Co, dają radę? No, od razu lepiej widzę. Widzę różnicę już w sumie. A sporą różnicę się zoba- zobaczę dopiero jak już nazbieram to. Kiedy to nazbiera, to będzie elegancko już. Dobra. A, gdzie? Dobra, fala ukończona. Super. Daj mi tę mannę. Mogę tutaj? Mogę, okej. Mogę przez spawnie nawet im postawić. Niechaj będzie. Lotowy szlam switch odchodzi, okej. Dawaj. Idziemy. Idziemy z nimi. Da mi się nawet tutaj podejść. Da mi się nawet spokojnie zrespić. Żeby nie było. Gdzie mi z tą wypką? Poszło mi. Widziałem z tymi wywkami. Dobra. No dobra. Pierdziej, żeby to... O. Nie wiem, co robi prawa, ale... Ale na pewno mi nic nie zużywa. Dziwne. Dobra, przespałem oczywiście. Chyba. O. Kurde, czemu mi na grobek chcesz klikać?
Nie wiem, o co chodzi, że nagrobki klika. No jak tam lewa? Jeżeli wam idzie z tym. Dobra. Dobra, dobra. No ty gaj próbujesz coś pomagać, no ale nie jesteś tym najlepszy za bardzo. Przyznać. O, dobra. O. Proszę mi. Dziady jedne. Mówię, ten mag tutaj bardzo im pomaga, dobra. Dobra, jakoś fala czwarta jest, przetrwana. Dobra. Oj, to mi się wpierdzielił tu. Dobra. O, już się będę skipował już blisko. Ja to tam lecimy. Piąta fala. Ma znowu mag? Nie, to jest ogr. Ogr przyszedł już. Nie dam się spowolnić. Dobra. Cyk. O, kolejny ogr. To od razu trzeba rozwalić. No i sporo zagrożenia. Kolejny. Kurde, ile was tu? Cholerne ogry. Nie, powolił mnie dziad. Dobra, już jest git. Dobra. Kolejne działka. Wlatują. To już nie mogę? Nie mogę więcej działek? Nie mogę. Może... A, bo many nie mam za dużo, dobra. No ta...
No ta, przecież. Ojej, trafił mnie znowu. Tak, z tamtej. A nie, nie z tamtej? Gdzie on jest? Tu. Że ktoś się go wyleczył chyba. Ewidentnie. No nie, no kolejny. To chyba leczy, to coś tutaj. Nie, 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 nie. Dobra, już by mi zaatakował. Dosyć solidnie. Dobra, ty leczysz na pewno, więc do widzenia. No, troszkę sprawniej na pewno. Troszkę. No, wciąż mnie to boli, że to tak topornie mnie to spowalnia, że naprawdę to już jest... To już przesadnie, aż tak przesadnie to spowalnia w sumie. Bym powiedział. Dobra, teraz smoczuś. To już jest smoczuś, jest groźnie. No. Mega groźnie jest. Kurde, ten smoczuś tu grasuje. Ja pierdzielę, ile on zabiera. Kurde. Uciekaj, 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 uciekaj. Muszę się tu wyleczyć. Gdzieś tu, żeby z serca. Troszkę, okej. Okej, okej. Nie, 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 nie. Dobra. Już mało mu zostało nawet. Trzeba przyznać. Ja już go kończę praktycznie. Nie. Kurde, oni też mi to kończą. To jest też to, że jak tym się zajmuję, to już potem... No. Problem. Czyżbym wygrał? Tę falę?
Jest! Udało się. Armia starszego pokonana. Dobra, elegancko. Poszło jakoś. Dobra. Jakoś się udało. Coś tu dropło nawet. Furia niebieskiego smoka. E, Obrażenia zwarciu. Hmm. Ale tak alternatywny to ma też. Aha. Automation sto trzynaście nadchodzi. Okej. A, bo ty po prostu, dobra. Sobie to nawet nie będę testował. <laughs> Na jakiś szlamu to wiadomo, że na hita powalę. O. No, szybciutko cię rozwalam. No i trzeba przyznać, że fajna broń na mele, no. Dobra, ogólnie jeszcze z bossów, żeby iść już po kolei. Królowa slamów zrobimy w sumie, żelatynowy kryształ. Pewnie prosto to zrobić, pewnie prosto ją będzie też pokonać. No dobra, no co, lecimy. Powinno to być proste, skoro to jest, na to wychodzi odpowiednik króla szlamów. Już on był też prosty, w sumie, tak naprawdę. Prawdopodobnie, prawdopodobnie powinienem w sumie na początku hard moda to robić. Pewnie, nie wiem co on w sumie dropi jeszcze. A się dowiemy. E, jakieś spodnie dostałem. Okej, okay, ten hak dysonansu. Zbudujecie do miejsc, miejsca haka, aha. Rozumiem. To jest jakiś przedmiot, czy to tak coś tu leży? Chwila. No, bym mógł zebrać, mam miejsce. Okej, no co? Ten bossik też zaliczony, no spoko. Już mam w sumie połowę tych bossów z hard moda. Także nieźle. Spoko. To co, resztą bossów oczywiście tutaj będziemy się zajmować już w kolejnym odcinku. No na dzisiaj kończymy. Także co? I jak wam się spodobał odcinek, to nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod filmem, komentujcie, subskrybujcie i bądźcie na bieżąco to tygodniowym przeglądem tygodnia. Siemano.